Lecimy. Zdążymy czy nie zdążymy? Nie. O, ty. Wyruszamy. Oczywiście jak zwykle w niedoczasie. I kreacja.
Bierzesz
To później już pokażę. Lecimy. Zdążymy czy nie zdążymy? Nie. O ty!
Po wieczerzy wziął kielich, błogosławiąc, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamięć.
Uwaga, odejdź, bo będą rzucać do tyłu. Tak się bawi, tak się bawi, wesele!
Nie bój się!
Leżeć w trawie, liczyć chmury, kolory mi co ma w głowie, co śmiesza tylko nas.
Właśnie.
Wypić z wrogiem beczkę soli dobry panie. Nie oglądać wiadomości, paru gościom krzyknąć Chihuahua. Złoty lipiec, no gryźć kości za to, co przyniosła nam. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Profesorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Profesorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka. I głośno. Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie. Skrzydełka, kuberek. Pani z jakiej telewizji? Łódź, huśtawki. Żeby nie było tak samo, łapiemy za kolano.
Dziesiąta w domu. Dzieci i tak długo wytrzymały.
Jaka dziesiąta?
A która? Jedenasta?
Jedenasta.
<gasps> To jest jedenasta! Wesele było ekstra. Naprawdę, tylko pozazdrościć. <laughs> Także Kinia, Dawid, cudownie. Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia. Trzeci dzień po weselu. No i jak myślałam, rozłożyło mnie, rozłożyło mnie już wczoraj. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy też tak działa na was klimatyzacja, ale ja po prostu nie wiem, jakiś I T czy coś, że jak tylko jest włączona jakaś klimatyzacja, to zaraz jestem.
No bo, bo
I już człowiek jest rozłożony. A, temperatura po prostu e, zależy jak na to patrzeć, bo te, te termometry elektroniczne to wiecie, nie wiadomo czy wierzyć. Raz trzydzieści siedem siedem, raz czterdzieści, więc no nie, no na czterdzieści to się nie czuję. Ale około trzydziestu ośmiu to na pewno. Więc no mówię, z jednej strony fajnie, że po prostu się pobawiłam, było rewelacyjnie na tym weselu, no a z drugiej, no już tam siedząc, a klimatyzację miałam na plecy, to już mówiłam mamie, że no czeka mnie walka. Mam nadzieję tylko, że dzieciaki po prostu się uchronią, bo nie wiem, jak sobie dam radę tutaj. Chyba wtedy przyjedzie już mąż i nas zabierze.
I co jeszcze? A, a jak mówiłam już tam kiedyś też w filmiku, jak wierzę po prostu, nie wierzę w przypadki, że zawsze dzieje się coś, po coś. I wyobraźcie sobie, wczoraj dwudziesta, było za piętnaście dwudziesta druga. No to dawaj, jeszcze sprawdziłam szybko, gdzie jest, sprawdziłam, gdzie jest apteka czynna. I do dwudziestej trzeciej była czynna właśnie na Kauflandzie. No ale weszłam i tam było zamknięte w ogóle. A się okazało, że jest od okienka. Więc wleciałam szybko do Kauflandu najpierw, wzięłam sobie apap, jakiś ibupropen, ibuprofen, ibupropen, nie wiem, pamiętam jak to się tam zwie. I później się dowiedziałam właśnie, że jest to okienko z boku, więc też jeszcze poszłam, żeby sobie kupić jakiś ten beta-glukan czy coś takiego. I co jeszcze? I mówię, no mogłaby pojechać mama autem i kupić mi te leki, a ja mówię, dobra, zanim ona pójdzie, zanim coś tam, to ja szybko polecę. I wyobraźcie sobie, że spotkałam po drodze tatę mojej cioci, no, który no, wychodzi czasem w nocy. Więc w sumie, no mówię, wyszło, tak widocznie miało być, że musiałam go po prostu zawrócić, żeby wrócił do domu, żeby był bezpieczny. Przy okazji wychodząc spotkałam jeszcze Lisa albo Kunę, więc no. Teraz muszę brać się w garść. Misiaczek idzie jutro do kreatorni, więc będzie się tam fajnie bawił, jak zawsze. Tak. Pisk radości mi. A ja może za ten czas dojdę do siebie i no, mam nadzieję, że, że jeszcze tutaj coś w Nysie ponagrywamy. To ma być twierdza Nysy, taki jakiś festyn, też jak to ten festyn Jakubowy czy coś takiego, więc też bym coś nagrała, bo w sumie nie byłam też w Skarbcu. Chyba nie, no chyba nie byłam. Nysanka, nie? No, także trzymajcie kciuki, żeby było wszystko dobrze i, i dajcie znać w komentarzu, jak u Was jest z tą klimatyzacją.
Aktualizacja COVID. Jakoś dajemy radę, już wszyscy padli. Po mnie misiek, po miśku Mija. Mija najgorzej to znosi. No i dzisiaj padła Lilka. Także trzymajcie kciuki, żeby było dobrze.